Dzień dobry, dzień dobry. Jak się macie, moje drogie dziewczęta? Mamy piękne słońce, ale jest skurczysyńsko zimno. Muszę wam powiedzieć, że jest taka, no zimno. No, nikt, nikt mi nie powie, że nie. O, troszkę może tak. Jadę właśnie do sklepu coś kupić na obiadek, bo mam pomysł na przepyszny obiadek. E, taki wolno duszony schabik w sosie pieczarkowym. Przepychota. Także jadę kupić pieczarki, jadę kupić schabik. Powiem wam, że już mi powolutku wraca smak i węch, także bardzo się cieszę, bo cały czas w sumie robię inhalację z taką yy, yy, zabłocka, ta solanka, wiecie. No i antybiotyk biorę, więc mam nadzieję, że mi raz, dwa wróci. Musieliśmy zmienić plany na ten weekend, bo były superowe plany, słuchajcie, w Zakopanem, ale niestety no troszkę się to porypało, trochę za pochopnie też zmieniliśmy termin. Ach, bo myślałam, że Antosia mi dalej będzie gorączkować, źle się czuła. Muszę wam powiedzieć, że wczoraj na szczęście jak ręką odjął po południu, e, od razu pełna energii i tak dalej. Byliśmy u lekarza, także u lekarza wszystko super, osłuchowo i gardło, także cieszę się bardzo. No a teraz <clears throat> jeszcze ja siebie muszę doprowadzić do porządku i mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, także ja sobie jadę. Odezwę się do Was później, bo myślę, że Wam pokażę ten pyszny obiadek, jaki mam pomysł po prostu zrobić. I do tego chyba zrobię jakąś e, suróweczkę, albo ten, może kapustkę taką duszoną. Może. Dobra. Trzymajcie się zdrowo i jedziemy z tym dniem. Dobra, ja jestem już w domu. Słuchajcie, kupiłam sobie dwa bukieciki tulipanów. Jeden już postawiłam w pokoju. Teraz sobie drugi ładnie tutaj wyciągnę. Ja kocham tulipany.
Na wiosnę, jak wiosnę pięknie zapowiadają. jedenaście złotych, także jeszcze, jeszcze drogie, jeśli chodzi o kwiato, kwiaty delikatesowe, wiecie o co chodzi, ale bardzo mi się podobają i będę mieć przepiękny, no ten bukiet, ten w sensie ten wazon się chyba nie nadaje, bo trochę za bardzo one są rozwalone, muszę je chyba minimalnie podciąć. E, wiecie co, w ogóle dzisiaj mi mąż rano pisze, czy oglądałam wiadomości. Ja mówię, że nie, że zaraz sobie odpalę. No i kurde co? I mamy wojnę. W sensie, no może nie my, ale Boże, Boże, takich ludzi to powinni wyszczelać. W sensie, wiecie, Putin i te takie, wiecie, matoły, co rządzą po prostu taką dyktaturą. Dobra, wleję sobie wody, będą piękne tulipanki w miarę gdzieś tam sobie się trzymały, a ja się zabieram za robienie tego obiadku, bo <clears throat> bo no ten schab, który będę robić, to on się musi dosyć długo robić. I od razu Was się tu, dziewczyny, zapytam, czy macie jakiś sposób, jakie macie sposoby, jakie macie patenty na to, żeby kwiaty się dłużej trzymały w wazonie. Także ja zabieram kwiatuszki, stawiam. O, może sobie tu postawię, tylko muszę zetrzeć kurze, bo oczywiście z takim, wiecie, jak jest sezon jeszcze grzewczy, no bo nie ukrywam, że jeszcze się grzeje tymi grzejnikami, to, to niestety kurz masakrycznie się zbiera. Także ja sobie zetrę kurze. E, tutaj wypalałam świeczkę z Yankee Candle. Muszę sobie umyć to szkiełko, żeby było na nasze szkła, na nasze świece, bo zamówiłam, słuchajcie, wosk, e, zapachy i dzisiaj najprawdopodobniej dojdą mi szkła, także będziemy robić nowe zapachy. A tutaj mam tą świeczkę Herla Naturali z tego pudełeczka I Love Box, ale muszę Wam powiedzieć, że ona słabo, kurde, pachnie, bardzo słabo. A my tu nie mamy jakiegoś wielkiego metrażu. Żaby na motorze pozdrawiają. <laughs> Tak, pozdrawiają. Słuchajcie, to jest prezent od moich rodziców na um, chyba w zeszłym roku na rocznicę ślubu dostaliśmy. Jakoś tak, albo dwa lata temu, nie wiem, tak ten czas leci, ale chyba w zeszłym roku, o ile sobie dobrze przypominam. Już są tutaj ubytki, bo przecież Antosia bardzo często lubiła się dobierać do tych żabek, ale żaby na motorze tutaj będą, patrzcie, idealnie się komponowały. O Boże, kocham takie widoki, takie detale. Także dobra, uciekam, zabierać się za obiadek. Tutaj mam jedne kwiatuszki, tutaj są drugie kwiatuszki. Popatrzcie, już nawet jest króliczek wielkanocny wyciągnięty. Także Wiosna. Wiosno przybywaj, a tu momuś zawsze o do słoneczka. Jak rolety podniesione, to one się tutaj lubią wygrzewać w słoneczku. Nie, mamuniu? Mamuniu, gdzie masz pana? Gdzie jest twój pan? Twój kochany pan. O, Miusia zazdrosna biegnie. Miusia zazdrosna biegnie. Biegnie, moje proszę. Kurczę, na wiosnę, na lato będzie trzeba je ostrzyc i jednego, i drugiego. I muszę wam powiedzieć, że mnie to przeraża, bo te włosy to mają naprawdę gęste. A szczerze, to chyba mi się nie uśmiecha płacić po stówce od psa. O ile tylko tyle jest. <laughs> Dobra, uciekam do roboty. Jejku, jak pogoda się zaczyna poprawiać. Pięknie świeci słoneczko. Ja jestem w samochodzie, czekam na męża. Powiem wam, że taki pyszny obiad zrobiłam. Miałam wam pokazać, jak, co robię. Jezus, w ogóle na moje paznokcie proszę. O, proszę, proszę, jakie mam paznokcie. Wstyd i hańba. Kurde, intensywnie zastanawiam się nad tym, żeby kupić sobie, słuchajcie, lampę. Lampę, lampę mam. Albo nie, wywaliłam ją. Dziękuję. Wywaliłam ją i myślę nad tym, żeby właśnie kupić sobie lampę i nawet, słuchajcie, ten taki, tą bazę taką utwardzającą, żeby te paznokcie robić, bo po prostu nie mogę patrzeć na te oskubane pazury. I coś zaczęłam mówić. No, że zabrałam się za robienie przepysznego obiadku, który wyszedł po prostu wyśmienicie, ale za późno zabrałam się za jego robienie i to robiłam wszystko tak naprawdę na wariackich papierach, bo mięso zrobiłam, słuchajcie, takie mega wolno gotowane, wolno duszone yy, i wyszło przepyszne. Wyszło przepyszne. Obiadek udał się w stu procentach i muszę Wam powiedzieć, że teraz zdycham od kapusty, bo mi po prostu tutaj wszystko w przełyku burczy. Eee, no, więc tak. A tak w ogóle to mam przepiękny dresik, który Wam pokażę innym razem. <laughs> Na razie go noszę, tyram. Eee, I tak. I co? No. I, i tak już się cieszyłam wczoraj w ostatnim vlogu, jak Wam mówiłam, w tym ostatnim. Eee, cieszyłam się, że mi przychodzą te zatoki, że fajnie mi się tu oczyszcza. Ale kurde, znowu, znowu mi tak troszkę zawaliło. No i, i męczę się. Denerwuje mnie to, bo mam tak zawalony nos, że po prostu znowuż zaczynam, no ten smak i węch jest taki, wiecie. Póki robię inhalację, to jest ok, jak nie robię tych inhalacji, najchętniej to bym siedziała podpięta cała pod te inhalacje i po prostu, wiecie, robiła.
No, a ja dzisiaj tak mega na letniaka, bo mam tylko dresik, mam moje te adidaski, buty, filki i, i pięknie jest. Oby tak już tylko było. Dobra. I co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Nic na razie. Tak. Życzę miłego dzionka. Mam nadzieję, że macie się dobrze. I w ogóle, no słuchajcie, a propos tej całej sytuacji właśnie na Ukrainie. Masakra, masakra. Powiem Wam szczerze, że ja jestem po prostu przerażona tym. E, nie wiem, nie wiem, może to ja jestem mega wrażliwą i powiedziałabym taką trochę delikatną osobą i tego typu sytuacje e, mi się w głowie nie mieszczą. Ja nawet nie umiem sobie wyobrazić takich scenariuszy i nie wiem, wydaje mi się, tak cały czas mam gdzieś tam takie jakieś wrażenie, że że takie rzeczy to się tylko w filmach, w telewizji dzia- działy, wiecie, w jakich czasach nam przyszło żyć. I pandemia, i kurde, teraz tutaj zaraz obok wojna. Straszne to jest, to jest tak przerażające, ale ja nie będę, wiecie, udawać jakiejś mega... Znaczy, ja powiem Wam szczerze, że ja dbam o swoje dobro, dobro swojej rodziny, także nie będę tutaj, wiecie, afiszować się z jakąś, nie wiem, dużą solidarnością z Ukrainą, bo oczywiście jest to bardzo przykre i ciężkie. No ale mam nadzieję, że będzie. A przedtem się tak rozłączyłam, tak słuchajcie, totalnie na szybko, e, a gadałam, myślę, że na poważny temat, ale tutaj chciałam tu tak jeszcze właśnie nadmienić, słuchajcie, a propos całej tej sytuacji, ja się tutaj nie będę wymądrzać, że, mm, że no wiecie, że się znam jakoś na polityce i tak dalej, jak jest, każdy widzi. Natomiast też tutaj nie chcę gdzieś tam i tam na Instagramie, Facebookach i tak dalej obnosić się z udostępnianiem flagi ukraińskiej, z jakimiś, wiecie, słowami, tekstami typu, że jestem z wami i tak dalej, bo to w moim odczuciu ja uważam za taką troszeczkę obłudę. I jeżeli kogoś tutaj tą moją informacją, tą, tymi słowami obraziłam, no to nie mam, nie miałam tego na celu, ani nie miałam właśnie jakichś tam złych intencji, tylko chodzi o to mi, że no, tak patrząc w internety i tak dalej, muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj mamy taką jakąś chamską, taką niefajną modę na takie, man, jak to się mówi, obnoszenie się jakimś patriotyzmem, jakimiś, jakimś dobrym słowem, e, wiecie, Jak była pandemia, zaczęła się pandemia, no to wszyscy na Instagramach, na internetach, e, że pomoc i tak dalej, i tak dalej. E, jak była, jak talibowie za, przejęli właśnie tam Afganistan, to tak samo było. Wszyscy patrioci, wszyscy, e, wiecie, łączą się z tam. Jezus, dobra, znowuż kończę nagrywać, bo mi znowu przerwało w pół zdania, bo jeszcze tutaj u nas takie lekkie choróbska. E, także dobiegając do końca moich przemyśleń wcześniejszych, chodziło mi o to, że słuchajcie, no taki zwykły szary człowiek jak ja na przykład, no nic nie wskóramy, w, jeśli chodzi o tą sytuację, um, wiecie, Ukraina, Rosja. No wiadomo, że to jest najzwyczajniej w świecie po prostu po ludzku, po człowie, jak, jako człowiek jest przykro, jest straszne to, co się dzieje, ale ym, już mi się gdzieś obiło na Instagramie właśnie, że ludzie mają pretensje do osób, które nie poruszają na Instagramie tematu Rosji, Ukrainy, a jakim, jak mogą wrzucać, no nie wiem, weźmy na przykład dzisiaj te pączki, nie? E, no, także dla mnie jest to takie chore, że słuchajcie, no żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy. E, myślę, że w żaden, w żaden sposób nie, nie pomożemy gdzieś tam Ukrainie, jeżeli my teraz będziemy wszyscy wrzucać na Instagramy, na internety, w ogóle wiecie, flagi, flagi ukraińskie, jakieś słowa wsparcia. Wiadomo, że, no, że nigdy nie chcę takiej sytuacji, ale jak dla mnie naskakiwanie na osoby, które tego tematu w ogóle w mediach społecznościowych nie poruszają, a wrzucają jakieś inne normalnie szczęśliwe posty, że takie gdzieś tam ktoś na nich naskakuje. Dlatego ja też tego tematu jakoś za specjalnie nie chcę poruszać. Ja po prostu uważam, że taki, takie osoby jak Putina, tego, tego z Chin też, takiego dyktatora, nie pamiętam nigdy jak on się dokładnie nazywa, Ciąg Ziung jakoś tam, no powinni wyszczelać. To jest po prostu <laughs> dla mnie niepojęte. Tyle w temacie.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kończymy tego vloga. Jutro zabiorę się za nagrywanie kolejnego, aby <laughs> po prostu coś tutaj się działo. E, słuchajcie, dzisiaj w ogóle od rana jestem mocno, mocno rozbita. E, przerastają mnie pewne rzeczy po prostu, na które się nie ma wpływu. Wydawałoby się, że jestem silniejsza psychicznie, jednak się, no, to tak nie jest. I teraz, żeby zapomnieć, żeby nie myśleć o tym, co się dzieje, wiecie, na świecie, żeby się po prostu nie dobijać i żeby jakoś funkcjonować dla swojego zdrowia psychicznego, wyłączyłam wszystkie, wiecie, wiadomości i tak dalej i odpaliłam sobie właśnie vloga Ady. Pozdrawiam Cię, kochana, zaraz sobie go połączę ponownie i w międzyczasie zabieram się, słuchajcie, za robienie oponek serowych. Wczoraj były pączki, tłusty czwartek, jednego może zjadłam, a dzisiaj mam ochotę, słuchajcie, na oponki serowe z białą czekoladą. Także, żeby, wiecie, nie myśleć za dużo, zabieram się za robienie i oponki będę robiła z przepisu w Thermomixie z platformy Cookidoo, ale muszę Wam powiedzieć, że identyczny przepis jest między innymi właśnie u tej, u Sylwii nawet z profilu Obiad dla Taty i na przepisowni chyba, także słuchajcie, nie... E, tak wracając jeszcze, wiecie, do tego tematu gdzieś tam zżynania, no e, fakt faktem uwielbiam Sylwię, profil e, Obiad dla Taty, te piękne zdjęcia, piękne przepisy, ta pasja do gotowania, do pieczenia e, od Sylwii i, na, i wiele razy gdzieś tam, wiecie, ja, e, my wszyscy jemy, widzimy e, oczami i jak są piękne zdjęcia i jak Sylwia pokazuje, jak gotuje i tak dalej, to ja po prostu mam ochotę też coś tworzyć, mam ochotę podziałać w kuchni i, mm, i tak jest, że ja uwielbiam w ogóle oglądać profile kulinarne. E, Profil Sylwii to jest jeden z takich najbardziej gdzieś tam e, profili, które obserwuję. Jeszcze jest Tysia Gotuje bodajże. Też bardzo fajny profil e, taki kulinarny. Także oby więcej takich było. Ja tam ten swój drugi, słuchajcie, profil, może tak zostanę, bo już po prostu, wiecie co, ręka mnie boli. No tak, nic nie widać, Kaśka. Dobra, muszę tak. E, tamten drugi mój profil na Instagramie, mm, Smaczne Kalorie Siarki, e, chcę jakoś rozwinąć, tam bardziej tak kulinarnie, więc myślę, że może dzisiaj nawet coś tam z tych oponek wrzucę. E, trochę podpatrzone właśnie u Sylwii, w sensie nie podpatrzone, taka wiecie, inspiracja. Naszło mnie, naszła mnie ochota na te oponki, bo po prostu przepięknie wyglądały. Znalazłam przepis na platformie Cookidoo. Trochę zrobię po swojemu, trochę wiecie, um, gdzieś tam z inspiracji i tak dalej, więc e, działamy. Mam wielką nadzieję, że to, co się dzieje na świecie, Skończy się dobrze po prostu, bo, bo to jest mocno, mocno, mocno przerażające, więc już kończymy ten temat, żebym ja siebie też nie nakręcała. No to jest tak, jak mówiłam, jak jest, każdy widzi, każdy ma swoje zdanie, opinie i tak dalej, ale i tak dalej. Ale słuchajcie, ja myślę, że nie ma sensu się nakręcać nawet na zaś. Co będzie, to będzie, na to nie mamy wpływu. No niestety taka jest prawda, więc uważam, że trzeba żyć dalej. Trzeba żyć po prostu. Mamy rodziny, mamy pracę i tak dalej. Mm, mamy swoje życie, więc no tego nie zmienimy. Tylko mogłoby już słońce dziś świecić, bo dzisiaj jest typowo taka aura depresyjna. Jest szaro, buro, zimno i ponuro. No, dobra, także ja się zabieram za robienie tych oponek. No dobra, słuchajcie, będę kończyła już dzisiaj tego vloga. Podpięłam sobie tak włosy tutaj w tyle spinką. I w takich krótkich jakoś tak się, nie wiem, chyba nie za specjalnie czuję. E, dobra, ja robię, siadam, zasiadam i robię listę, e, co muszę kupić do torta, bo będę robiła w jutro, jutro będę torta robiła na niedzielę. Tak, będziemy robić, także muszę sobie rozpisać wszystko dokładnie, co mam kupić, żeby pojechać i kupić, e, żeby mieć to wszystko przygotowane. I dzisiaj jakiś tam shopping, zakupy, bo jutro to mi się nie będzie chciało.
A ja tobą pojadę?
Także no chyba nie dzisiaj.
Pojadę.
No, także dobra, kończę, dziewczyny. Wysyłam mnóstwo pozytywnej energii. Bardzo Was proszę, żeby wyjść, żebyście mi też coś wysłali. Troszkę się zmotywujmy, dziewczyny, gdzieś tam może w tych komentarzach, bo mamy taki czas, a nie inny, jest dosyć ciężko. Ja dzisiaj z rana, no tak jak mówię, miałam bardzo ciężki psychicznie e, poranek i jak wszystko powyłączałam, no to naprawdę się uspokoiłam. Także zostawiam Wam pole do popisu tutaj na dole. Wyraźcie gdzieś tam swoje wsparcie, swo- swoje słowa otuchy zarówno dla mnie, jak i dla innych, którzy myślę, że takich rzeczy, tego typu słów po prostu potrzebują.
Tam popraszałam, ale
Wytarłaś, dobrze. Tak, maluję farbkami. E, także nie dajmy się przede wszystkim zwariować, bo panika jeszcze nigdy nie wniosła nic dobrego po prostu do życia, do funkcjonowania, także no nie mamy po prostu na pewne rzeczy wpływu, nic nie zrobimy, a sianie, wiecie, takiego zamętu, chaosu i paniki, no to nie daje, nie robi po prostu nic dobrego i pozytywnego. Także tym akcentem kończę. E, ogarnę sobie może troszeczkę buzię, chociaż nie wiem, może tylko pielęgnację sobie po prostu zrobię i widzimy się w kolejnych vlogach, bo słuchajcie, w następnym vlogu pojawi się, e, pojawią się dwa nowe sety, które zamówiłam sobie właśnie z Oceans Apart. Są przepiękne e, i nie mogę się doczekać, no, <laughs> kiedy mi po prostu przyjdą. Także trzymajcie się cieplutko, buziaczki i dużo, dużo ciepła wysyłam.